Na takie wyróżnienie sportowcy z Bytomia pracowali cały miniony rok. Sportowy Laur Bytomia jest dla nich nie mniej ważny niż zdobyte medale.
Była strasznie duża konkurencja, no więc myślę, że bardzo fajnie. Wydaje mi się, że to jest tak jak wygranie w zawodach, więc no ja się bardzo cieszę i myślę, że dało mi to dużo motywacji do dalszej pracy.
Do nagrody za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok nominowanych było dwudziestu siedmiu sportowców oraz osób czy firm związanych z bytomskim sportem. Wybór, jak podkreśla prezydent Mariusz Wołosz, był bardzo trudny.
Śmiało można powiedzieć, że z roku na rok e, trudniejszy. E, bytomskie dyscypliny sportu, czy sport, e, który jest w Bytomiu, ludzie, e, to wszystko się bardzo mocno rozwija. E, dużo nowych sukcesów, dużo nowych zwycięstw. Już dzisiaj myślę, co będzie, e, co wybierzemy w przyszłym roku, bo w tym roku również dużo się wydarzyło.
Przyznano siedem statuetek w pięciu kategoriach. W kategorii sportsmenka senior nagrodę otrzymała dżudoczka Beata Pacut-Kłoczko, zawodniczka G K S Czarni Bytom. W kategorii sportowiec sportsmenka junior zawodniczka wspinaczki sportowej Zuzanna Mientus z klubu Skarpa Bytom i tenisista Martyn Pawelski, zawodnik klubu Górnik Bytom. W kategorii trener Robert Krawczyk z klubu Czarni Bytom, trener Beaty Pacut-Kłoczko. Nagrodę odebrał w jego imieniu brat szkoleniowca oraz Mariusz Puzio, trener hokeja na lodzie w klubie B S Polonia Bytom.
No jest to wspaniała nagroda, bo takiej jeszcze nie miałem. Jest to pierwsza w kategorii trener i ona jest na pewno wspaniała.
W kategorii menadżer sportu nagrodzono Dobromira Bujaka, prezesa klubu Skarpa Bytom. To dzięki jego staraniom na terenie byłej kopalni Rozbark powstało nowoczesne Centrum Sportów Wspinaczkowych i Siłowych, największe i najlepiej wyposażone centrum wspinaczkowe w Polsce.
Bardzo przyjemne zaskoczenie było. Jestem bardzo zadowolony, że praca całego naszego zespołu, bo to nie jest w przypadku menadżera, to to nie jest też tylko i wyłącznie nagroda indywidualna, ale też docenienie pracy całego zespołu, z którym miałem okazję pracować przy tej inwestycji.
Sport to także sponsorzy. W kategorii mecenas sportu nagrodzona została firma Polskie Mięso i Wędliny ŁUKOSZ. Od dwa tysiące siedemnastego roku jest ona tytularnym sponsorem drużyny seniorów klubu piłki wodnej ŁUKOSZ W T S Polonia Bytom.